Zastanów się, co działo się w tobie wewnątrz, gdy nie były zaspokojone twoje pragnienia w dzieciństwie, gdy pojawiała się jakaś sytuacja, kiedy było ci coś obiecane, a tego nie otrzymywałeś, gdy czegoś pragnęłaś, pragnąłeś, ale nie było to dla ciebie dostępne, bądź rodzic obiecał ci coś i tego nie otrzymałaś, nie otrzymałeś. Co działo się w tobie wewnątrz, gdy byłeś nastawiony na to, że coś będzie dla ciebie, że coś otrzymasz, z takim poczuciem silnego pragnienia. Chciałeś, chciałaś coś otrzymać, a tego nie dostałeś, nie dostałaś. Zastanów się, jakie emocje wtedy były wywołane. Co się w tobie zadziało wewnętrznie, gdzie te emocje się pojawiły w twoim ciele. Na przykład, jeżeli był ci obiecany rower, wymarzony twój rower i okazało się, że rodzice nie dali ci tego rowera, którego tak bardzo pragnęłeś, a otrzymałeś w zamian coś innego, jakiś inny model tego roweru. Bądź jeżeli wychowywałeś się, wychowywałaś się u dziadków i rodzice mieli do ciebie przyjechać, mama bądź tata, a się nie zjawili. Co się działo w tobie w tym momencie, wtedy, w tamtym czasie, jako ty dziecko, bądź co czujesz teraz na samą myśl o tym poprzednim zdarzeniu z przeszłości? Może to była jakaś sytuacja, że gdzieś mogłeś pojechać, a do tego nie doszło i nastawiłaś się na to, że tam będziesz. Jakie emocje się w tobie pojawiały? Pragnienie zawsze wywołuje jakieś emocje w nas. Tak samo jak niechęć, jak czegoś nie chcemy zrobić, mamy jakiś opór wewnętrzny, czujemy w naszym ciele, że nie chcemy tego, czujemy jakąś niechęć do czegoś, do kogoś i nie chcemy czegoś zrobić. Pojawiają się emocje. Tak samo pojawiają się emocje, jeśli chodzi o pragnienia. Jeżeli czegoś bardzo pragniemy, pojawia na samą myśl tego, że to możemy dostać, pojawia się ekscytacja, radość, czujemy, jakbyśmy to już mieli. Ale niestety, jeżeli tego nie otrzymamy, to czujemy taki niedosyt. I niezaspokojone pragnienie, niezrealizowane pragnienie powoduje poczucie braku wewnątrz. Natomiast pragnienie czegoś i nieotrzymanie tego powoduje frustrację, ponieważ ten brak i to pragnienie posiadania czegoś, czegoś otrzymania bądź zrealizowania jakiegoś pragnienia i jest, przy czym pojawia się brak, bo tego nie dostaję, to w połączeniu powoduje frustrację wewnątrz nas. Więc jeżeli w dzieciństwie jakieś nie były zaspokojone pragnienia przez rodziców, ponieważ były bardzo nałożone restrykcje przez rodzica, często odmawiał bądź nie realizował tych pragnień dziecka, to wtedy pojawiała się w dziecku frustracja, złość, taka wewnętrzna wściekłość, że ja tego nie mogę mieć. Dlatego często zauważamy, że jak w zachowaniu dzieci, jak reagują, gdy czegoś nie mogą otrzymać. Choćby reakcja na zwykłego cukierka, kiedy rodzic wie, że dziecko za dużo zjadło słodyczy i teraz ogranicza mu już do końca dnia, że już wystarczy, to dziecko jest zdenerwowane, bo ono chce więcej. Niezaspokojone pragnienia w dzieciństwie powodowały frustrację u dziecka, więc te frustracje wywoływały pewne emocje. To są takie skrajne emocje. I w życiu dorosłym te wszystkie schematy z dzieciństwa, jeżeli w dzieciństwie nie otrzymywało się czegoś, może to być nawet przytulenie się, usłyszenie od rodzica kocham cię, bądź niezaspokojone potrzeby takie podstawowe, ale także te pragnienia posiadania czegoś, zobaczenia czegoś, pojechania gdzieś i dziecko tego nie otrzymywało. I ta frustracja wywoływała emocje. Jeżeli takie sytuacje się działy w dzieciństwie, zostały zapamiętane przez umysł, zostało to wrzucone do podświadomości, to w życiu dorosłym taka osoba będzie w momencie, jak pojawi się jakaś sytuacja, kiedy jej pragnienie w życiu dorosłym nie będzie zrealizowane, ona automatycznie, ta sytuacja automatycznie będzie powiązana z tą sytuacją z dzieciństwa. Mózg automatycznie powiąże te dwie sytuacje ze sobą, więc reakcja, od razu pojawią się emocje wewnątrz ciała, dokładnie te, które były właśnie wtedy w dzieciństwie, podczas jakiejś sytuacji, kiedy te pragnienie dziecka nie było zaspokojone. I też może pojawić się frustracja, złość na drugą osobę, że nie zaspokoiła tych jej potrzeb. Więc jeżeli w dzieciństwie nie były zaspokojane jakieś potrzeby i to możemy popadać w dwie skrajności. Jedna na zasadzie teraz będę zaspokajać wszystkie swoje potrzeby i tutaj będzie, ale ja mówię o takich skrajnościach, tak, że tylko ja się liczę i nic więcej mnie nie interesuje, tylko ja chcę, ja muszę to mieć i ja jestem najważniejszy, najważniejsza. Nie mówię tutaj ogólnie tak, mamy najpierw patrzeć na siebie, najpierw dać sobie wszystko, co najlepsze, natomiast chodzi mi o skrajności, kiedy wchodzi ego i pozwalamy na to, żeby ego nasze kieruje naszym życiem. A nasze ego nigdy nie powie dość. Nasze ego zawsze będzie nienasycone i ono zawsze będzie pragnęło więcej, więcej, więcej i będzie brało, brało i ciągle będzie nienasycone. Dlatego To uważajmy na te skrajności, ponieważ druga skrajność może być taka, że po prostu ta osoba, która nie miała zaspokojonych pragnień w dzieciństwie, będzie siebie stawiała cały czas na ostatnim miejscu. Dla niej będzie ważniejsze zaspokojenie potrzeb wszystkich innych dookoła, a nie jej samej. Ze względu na to, że schemat z dzieciństwa został zakodowany jako, że ja nie zasługuję, by to mieć, jestem niewarta, mało ważna, mi się to nie należy. I tutaj wchodzi bardzo niskie poczucie własnej wartości. Więc my mamy to wszystko wypośrodkować, tak? My mamy to znaleźć ten punkt pomiędzy, w którym mamy funkcjonować. Nie mamy wchodzić w różne skrajności, my mamy to wypośrodkować. Oczywiście pamiętajmy, że to my mamy siebie nasycić miłością, my mamy sobie dać wszystko, co najlepsze, ale wszystko ma być w takiej harmonii, nie w popadanie w różne skrajności. Uważajmy na ego i uważajmy na to, żeby nie wchodzić w te poczucie, że jestem niewarty, niewarta. Każdy z nas jest wart najlepszej miłości, dania sobie najlepszych rzeczy, jakie tylko można, dania sobie miłości, ciepła, tak żeby ta harmonia zagościła wewnątrz nas. Więc jeżeli czujesz w pewnym momencie w dniu codziennym, że jakieś potrzeby twoje nie były zaspokajane, że jest coś, czego bardzo pragniesz i nie wszystko układa się w twoim życiu tak, żeby to otrzymać, zastanów się, jakie emocje pojawiają się w tobie i z jaką sytuacją z dzieciństwa możesz połączyć tą sytuację bądź emocje, które w tobie teraz są i z jakim innym pragnieniem z dzieciństwa możesz połączyć to pragnienie. I z tym Was zostawiam na dzisiaj jako zadanie domowe. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i kliknąć lajka. Dziękuję i do zobaczenia.